Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczy się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jakiej cząstki Maria nie będzie pozbawiona? I dlaczego Marta w ogóle oburza się na to, że Maria siedzi u stóp Jezusa Chrystusa? Otóż być u stóp mistrza to znaczy przyjąć postawę ucznia. Wróćmy się znowu do tamtej kultury i historii. Uczniem mógł być tylko mężczyzna. Kobieta w ogóle nie mogła siadać razem z mężczyznami, chyba że tylko z najbliższą rodziną. Kobieta była tylko do usługiwania, jeżeli byli goście. Ale Maria chce być uczniem, chce być tak jak facet, chce być na równi i w tym wszystkim, że jeszcze się nie boi uczynić tego gestu. Bo to dla kobiety było niepomyślane, by Uczyniłaby aż taki gest rewolucyjny. To byłby skandal. Dlatego Marta przypomina swojej siostrze, że pamiętaj, twoje miejsce jest na kuchni, twoje miejsce jest być kobietą, usługiwać, nie wychylać się i być na swoim miejscu. A Maria nie. Coś w Marii tknęło, drgnęło. Na pewno słuchając słów Jezusa Chrystusa zrozumiała, kim ona jest. Nie jest popychadłem, nie jest tą, którą można gdzieś tam zasunąć w kąt, nie jest tą, którą mogłoby się manipulować, rządzić, rozkazywać. Maria zrozumiała swoją godność, a przez to też wolność, którą daje mu Pan, daje jej Pan. Otóż myślę, tej cząstki nie zostanie pozbawiona, bo wolność i godność, która płynie od Słowa Bożego, od Boga, który daje ci godność dziecka, córki i syna, to, co płynie ze spotkania z Panem, z Jego słowa, że ty jesteś człowiekiem na Jego obraz i podobieństwo stworzonym. Nikt tobie tej wolności, tej godności nie zabierze. Tak jak apostołowie Piotr czy Paweł, którzy byli w więzieniu, tak naprawdę nie byli uwięzieni, bo wiedzieli, że są wolni, że żadne kajdany nie potrafią ich uciszyć, żadna siła nie potrafi powiedzieć im milczcie. Ci ludzie byli wolni. Ci ludzie byli wolni nawet wtedy, kiedy oddawali swoje życie. Ci ludzie byli wolni nawet wtedy, kiedy patrzyli w oczy swoim oprawcom. Ile jest takich świadectw męczenników, gdzie jest pisane, że sami oprawcy bali się dokonać wyroku nad tymi świętymi, bo widzieli w ich oczach taką wolność, taką szczerość, taką miłość i brak strachu, ale tylko odwaga, że nawet często w opowiadaniach świętych, gdzie mówi, że oprawcy nawet bali się rękę podjąć na nich. Więc Maria usłyszała, doświadczyła wolności. Otóż, kochani, co z nami robi spotkanie z Jezusem Chrystusem, z Jego Słowem? Oto, co z nami robi zaprzyjaźnienie się z Panem.
bycia Jego uczniem. Daje ci wolność, żadna krytyka, żadne jakieś słowo nieuznania, żaden upadek nie zabierze ci nigdy twojej godności i wolności. Dzisiaj na pewno w tym dniu będziesz miała dużo trudności, gdzie ktoś postara ci zabrać twoją godność, twoje imię. Ale pamiętaj, kim jesteś i nikt ci nie zabierze, żaden człowiek, nikt. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia z Panem Bogiem.